O prozdrowotnych właściwościach kawy porozmawiam dziś z moim i Państwa gościem Stanisławem Surmą, jeszcze studentem kierunku lekarskiego Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, ale już autorem kilkudziesięciu prac naukowych. Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Na potrzeby naszej rozmowy przygotowałam sobie filiżankę małej czarnej. Proszę powiedzieć, to będzie filiżanka, która wesprze moje zdrowie, czy wprost przeciwnie? Może nie zadziała najkorzystniej?
To wszystko zależy, pani redaktor, od tego, czy pije pani regularnie tą jedną filiżankę kawy dziennie, czy bardziej tak co jakiś czas, okazjonalnie. Jeżeli, jeżeli regularnie, to absolutnie korzyści zdrowotne będą tutaj widoczne, a nawet w przypadku regularnego spożywania to niekoniecznie musi być tylko jedna filiżanka kawy, może być od dwóch do trzech. Natomiast jeżeli pani redaktor spożywa jedną filiżankę kawy tak okazjonalnie, no to w tym przypadku może wystąpić pewien negatywny efekt w postaci takiego wahnięcia ciśnienia tętniczego ku górze. Natomiast inne, inne prozdrowotne właściwości tutaj no, nie będą widoczne, jeżeli będzie to tylko spożywanie okazjonalne.
Wspomniał, wspomniał Pan o tym wpływie małej czarnej na ciśnienie. Chciałam zatem zapytać, bo dane płynące z literatury naukowej są często sprzeczne. Jedne mówią o tym, że kawa może sprzyjać rozwojowi nadciśnienia. Wyniki innych badań z kolei sugerują, że ten napój może wręcz działać protekcyjnie i zmniejszać ryzyko rozwoju choroby nadciśnieniowej. Komu wierzyć, krótko mówiąc?
Rzeczywiście jest bardzo dużo badań, zarówno prowadzonych na modelu zwierzęcym, jak i badań klinicznych, w których oceniano wpływ spożywania kawy na ciśnienie tętnicze, na ryzyko wystąpienia nadciśnienia tętniczego. Tutaj ja myślę, że należy zawsze patrzeć na wyniki najnowszych badań. Dlaczego? Ponieważ rzeczywiście starsze badania, szczególnie te prowadzone właśnie na zwierzętach, wskazywały, że kawa charakteryzuje się bardzo dużym takim efektem sprzyjającym zwiększeniu ciśnienia tętniczego.
Wynika, wynikało to z tego między innymi, że w przypadku badań na zwierzętach stosowano bardzo duże dawki kofeiny, bo jakby tutaj oceniano wpływ kofeiny i ekstrapolowano to na jakby wpływ kawy potem. I tutaj bardzo duże dawki kofeiny stosowano, gdzie no to trzeba by było wypić bardzo dużo kawy, żeby, żeby taki efekt osiągnąć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o wyniki badań już takich obserwacyjnych z udziałem ludzi, to często nie, nie precyzowano albo może mieszano te osoby, które spożywały kawę regularnie od dłuższego czasu, z osobami, które na przykład spożywały tą kawę tylko właśnie okazjonalnie. I tutaj to nie jest do porównania i mogły wychodzić wyniki właśnie takie sprzeczne. Wyniki najnowszych badań, a badań jest bardzo dużo, metaanaliz wyników tych badań też jest bardzo dużo, wskazują, że regularne i umiarkowane, to znaczy dwie trzy filiżanki kawy dziennie, takie spożycie nie wpływa, a może nawet zmniejszać ciśnienie tętnicze i tym samym ryzyko wystąpienia nadciśnienia tętniczego.
Proszę powiedzieć, czy sam sposób przygotowania kawy może mieć znaczenie? Czy to, czy pijemy kawę rozpuszczalną, czy kawę parzoną w ekspresie, no przekłada się jakoś na jej działanie korzystne bądź niekorzystne?
Tak, tutaj temat, temat jest bardzo interesujący i złożony zarazem, ponieważ generalnie rzecz biorąc, prozdrowotne właściwości kawy przypisuje się spożywaniu czarnej kawy bez dodatku cukru. To jest ten taki model, który jakby w badaniach się właśnie wskazuje, że tylko taka kawa charakteryzuje się tym, tymi korzystnymi właściwościami. I rzeczywiście, może nie w odniesieniu do ciśnienia tętniczego, ale dla przykładu w jednym z badań wykazano, że spożywanie czarnej kawy charakteryzowało się właściwościami przeciwpróchniczymi, takimi dość istotnymi. Natomiast jak porównano te osoby, które spożywały czarną kawę z osobami, które spożywały tą kawę z dodatkiem mleka, to te właściwości tutaj prozdrowotne w postaci zapobiegania czy zmniejszania ryzyka wystąpienia próchnicy zerowały się kompletnie, nie miały żadnego znaczenia. W związku z tym stwierdzono, że tylko właśnie czarna kawa bez dodatku mleka była korzystna. Co więcej, jeżeli chodzi o sposób przygotowania na zas- dotyczący, czy to ma być kawa z ekspresu, czy kawa taka tradycyjna, parzona, czy z ekspresu przepływowego, no to tutaj istotną informacją jest to, że wykazano, że kawa, która przygotowywana, tak zwana niefiltrowana kawa, ona może mieć poza tymi korzystnymi, korzystnym wpływem chociażby na ciśnienie tętnicze, to może, może zwiększać, zwiększać stężenie cholesterolu, po prostu pogarszać profil lipidowy. W niektórych badaniach było to całkiem, całkiem taki wyraźne, wyraźne pogorszenie. Natomiast jeżeli porównano właśnie te osoby, które spożywały kawę niefiltrowaną z filtrowaną, to w przypadku tej kawy filtrowanej ten niekorzystny efekt na profil lipidowy praktycznie znikał, co miał jakby uzasadnia się tym, że w przebiegu filtrowania kawy pewne związki, takie jak kafeol czy kafestol, po prostu są usuwane, a to one odpowiadały za to pogorszenie profilu lipidowego. Także przygotowanie kawy ma znaczenie. Tutaj mogę jeszcze wspomnieć taki trzeci przykład, właśnie też porównywano filtrowaną z niefiltrowaną kawą i w zależności od tego, którą, którą kawę spożywały badane osoby, to w obserwacji wykazano pewne istotny wpływ właśnie tego, tego, tego filtrowania bądź nierobienia tego na wyniki. Tutaj w tym przypadku były to ryzyko zachorowania na choroby układu krążenia, czy ogólnie na ryzyko zgonu. Także podsumowując, jak najbardziej sposób przygotowania kawy, czy dodamy do niej mleka, czy cukru, czy będzie to kawa filtrowana, czy niefiltrowana, ma znaczenie. I tutaj najlepiej pić właśnie, według badań, najlepiej spożywać czarną kawę bez cukru, filtrowaną.
No to pytanie ma chyba niebagatelne znaczenie, bo przygotowując się do rozmowy z Panem przeczytałam, że kawa po wodzie jest najczęściej pijanym napojem na świecie, więc jakość naparu ma bardzo duże znaczenie. Proszę powiedzieć, Kawa, jak już ustaliliśmy, no nie należy się jej bać, jeżeli mamy nawet za wysokie ciśnienie czy nadciśnienie, że ona tutaj dużo złego nie zrobi. Ale proszę powiedzieć, co dobrego jeszcze kawa może zrobić dla naszego organizmu, na jakie układy, na jakie narządy, czy w profilaktyce jakich schorzeń mała czarna może pomóc?
To jest bardzo dobre pytanie i tutaj ilość badań, w których oceniano wpływ spożywania kawy na ryzyko wystąpienia różnych chorób, jest, jest bardzo duża. Spośród tych takich najciekawszych to wykazano, oczywiście tutaj należy jeszcze przed tym wspomnieć, że wiele z tych badań to są badania obserwacyjne, w związku z czym one mogą, one nie pokazują związku przyczynowo-skutkowego. One tylko mogą nam pokazać, jakby umożliwić postawienie pytania, dlaczego, żeby da-, dalej poszukiwać, że rzeczywiście kawa tak wpływa korzystnie na to, na to, na to, natomiast wiele mechanizmów biologicznych w to zaangażowanych jeszcze nie zostało poznane. Ale wracając do pytania pani redaktor, właśnie w tego typu badaniach wykazano, że regularne i umiarkowane spożywanie kawy zmniejsza ryzyko zgonu, zmniejsza ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego. Co więcej, korzystnie wpływa na czynność nerek, zmniejszając ryzyko wystąpienia przewlekłej choroby nerek, a także zmniejszając ryzyko progresji właśnie tej choroby. Co więcej, też jest to temat kontrowersyjny, natomiast wyniki badań wskazują, że zawsze odno-, odnoszę to do regularnego i umiarkowanego spożycia, ale że właśnie takie spożycie może wbrew pozorom zmniejszać ryzyko wystąpienia kamicy nerkowej, gdzie istnieją nadal takie poglądy, że jest odwrotnie. Dostępna literatura z ostatnich lat, najświeższa, wskazuje, że u osób, które są prawidłowo nawodnione, generalnie dobrze się odżywiają i spożywają przy tym właśnie kawę, to u takich osób ryzyko wystąpienia kamicy nerkowej jest mniejsze niż w porównaniu do osób, które tej kawy nie spożywają. Kawa wpływa także korzystnie na, korzystnie zmniejszając ryzyko wystąpienia chorób takich jak na przykład depresja, choroba Parkinsona, Tutaj to są takie też choroby bardzo rozpowszechnione, w związku z tym też jest to niezwykle interesujący wpływ. Również na układ pokarmowy są wyniki badań wskazujących, że może zmniejszać ryzyko wystąpienia stłuszczenia wątroby, marskości wątroby i raka wątroby w, w kolejnym etapie. Jeżeli chodzi o układ krążenia, to poza nadciśnieniem tętniczym kawa wydaje się, że może zmniejszać ryzyko wystąpienia niewydolności serca, udaru mózgu. Także ilość schorzeń, na które, na które, którego, których ryzyko wystąpienia zmniejsza regularne, umiarkowane spożycie kawy, jest bardzo, bardzo długa ta lista. Tak jak powiedziałem, zawsze należy, zawsze należy zachować zdrowy rozsądek i nie, nie, nie spożywać zbyt dużo tej kawy, ponieważ jak wszystko, kawa spożyta w zbyt właśnie dużych ilościach może mieć niekorzystny wpływ na nasze zdrowie. Także jest wiele, kawa może zrobić wiele dobrego i jest to, jest to taki napój, który no, chyba ma tak dużo badań dostępnych w literaturze, że chyba za jednego życia ciężko by było je wszystkie jednej osobie właśnie przeanalizować.
Skoro tyle tych dobroczynnych oddziaływań kawy na nasze zdrowie, to czy kawa słusznie jest określana mianem używki, czy to może jednak jest określenie na wyrost?
Tutaj rzeczywiście powszechnie się mówi, że jest używką. Natomiast <clears throat> ja myślę, że biorąc pod uwagę jej bardzo korzystny wpływ na funkcjonowanie naszego organizmu i jako, że jak pani redaktor wspomniała, jest to no, jeden z najczęściej spożywanych, spożywanych napojów na świecie, to może ta używka, to pojęcie używki może być no, nie do końca adekwatne. Oczywiście kawa jak, jak wszystko, od kawy, od kawa może, może uzależniać i w ten sposób można powiedzieć, że jako może być używką, bo uzależnia, ale prawda jest taka, że Praktycznie można się uzależnić od wszystkiego. Natomiast mm, używki też często kojarzą się z czymś negatywnym, co ma negatywny wpływ na nasze zdrowie. A tak jak wspomniałem, kawa pita z głową, czyli dwie, trzy filiżanki dziennie, charakteryzuje się bardzo korzystnym wpływem na nasze zdrowie, co nie do końca, myślę, taki wpływ, taka charakterystyka odpowiada definicji używki, bo używkami też nazywa się no, chociażby papierosy. No to tutaj absolutnie to, to są w ogóle dwie rzeczy nie do porównania.
Bardzo dziękuję. Zatem bez wyrzutów sumienia sięgam po drugą dziś filiżankę kawy i wiem, że to już nie będzie filiżanka ostatnia.
Ja tak samo.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym wirtualnym studiu. A ja przypomnę, że moim i Państwa gościem był Stanisław Surma ze Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, autor kilkudziesięciu prac naukowych, w tym prac dotyczących wpływu kawy na nasze zdrowie.
Dziękuję bardzo, pani redaktor, dziękuję państwu.